Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was przepis na pizzę w formie tortu. Jest ona bardzo prosta do zrobienia. Potrzebujemy tylko paru składników, a jest to forma dosyć modna, tak zwana bubble up. Czyli to nie jest pizza na cienkim cieście, tylko na dosyć grubym cieście. Do tego dobrałam moje ulubione składniki i dodatki, czyli rukolę oraz parmezan. Ale oczywiście możecie dobrać swoje ulubione dodatki do pizzy, na przykład może to być ananas i szynka albo anchois. Już Wam pokazuję wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do zrobienia pizzy w formie tortu. Tutaj mam ciasto w rolce, a właściwie to jest 6 bułeczek. To jest ciasto na bułeczki po prostu. Oprócz tego mam foremkę o przekątnej 20 cm. Od razu wyłożona jest papierem do pieczenia. Dodatkowo mam spray do pieczenia oraz sos pomidorowy. To są przyprawy do pizzy. A tutaj mam mozzarellę, około 120 gramów mozzarelli od razu startej. Jako dodatek mam rukolę oraz parmezan. Oczywiście możecie wybrać swoje ulubione dodatki. Moja pizza to jest zwykła margarita. I zaczynamy od bułeczek. Jak już mówiłam, mamy ciasto na 6 bułeczek. Każdą z tych bułeczek kroję na 4 części, czyli razem wyjdzie 24 części. Wszystkie części wkładam do foremki. Następnie smaruję je sosem pomidorowym. Do tego dochodzą przyprawy. A na koniec mozzarella. Tak wygląda upieczona pizza. Piekłam około 25 minut na temperaturze 180 stopni. Po prostu czekałam, aż ser się zarumieni. Teraz ściągam foremkę. I nakładam dodatki. Tutaj mam świeżą rukolę oraz parmezan. A teraz kroimy. Kroimy tak jak zwykły tort, czyli na kawałeczki w kształcie trójkątów.
I tak właśnie prezentuje się pizza w formie tortu. Ciekawa, oryginalna i mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!